Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj w niedzielne popołudnie nagram taki krótki filmik, bo jestem na spacerze z pieskami. I co, no chciałem dzisiaj powiedzieć coś takiego, co w wielu miejscach na pewno w Polsce, nad każdym zbiornikiem, w którym jest woda, tak jak w tym kiedyś była za latach, w latach mojego dzieciństwa, była tutaj woda zdatna do picia po przygotowaniu. Takie było orzeczenie kiedyś, kiedyś z sanepidu. W dzisiejszych czasach, jak już wiemy, wszystkie produkty zbożowe praktycznie na skalę przemysłową są, no, teoretycznie można by powiedzieć, zatrute, tak? Chodzi tam o, o glifosat i o takie inne rzeczy. No a jak to się tutaj dostało? Pomyślcie sobie, że każdy wędkarz dzisiaj przychodzi tutaj z zanętą i dzień w dzień na różne stanowiska, różne ilości sypane są zanęty, no, które między innymi się z produktów pszenno różno jakich yy, składają. Także ta woda, ona mimo tego, że je, wygląda nawet czysto, ale to jest, yy, to już jest, pomyślcie sobie, co, co się dzieje w całej Polsce z tymi wszystkimi stawami, jeziorami, na których wędkarze, no, nieświadomie, fakt faktem pewnie, sypią to do wody. Za parę lat co to będzie tutaj z tego nam wszystkiego? Dodatkowo tam jest jeszcze jedna taka, o, cegielnia stara, po niemiecka, że tak powiem, na której jeden z pewnych z, pe z pewnych yy, przedsiębiorców, <laughs> można by powiedzieć. Chodzi o to, że pewnego człowieka, który to wynajmował, przyjeżdżały tutaj aż z Gdańska bodajże samochody i na, tej ter- na terenie tej, tej cegielni tak naprawdę, bo to cegielnia była kiedyś, yy, były te śmieci zakopywane, przechowywane jakoby. No wynikła jakaś tam aferka, duża, nieduża, lokalnie ludzie się dopytywali, ale już jak wiadomo ucichło. No jak to dalej jest tam w ziemi, to co tutaj z tą wodą będzie? A to jest na pewno jedno z wielu miejsc w Polsce. Nasze zasoby wody. No, tragedia trochę. Trochę tragedia, słabo to wygląda. Ale no cóż. Przecież wiecie sami, że być może za niedługo będzie nam brakowało wody. A dobrze by było mieć zbiorniki wody, w których zawsze ktoś by mógł czerpać sobie tą wodę. No.
To nic z tego miejsca na razie. Na razie taki krótki filmik akurat przy okazji nakręcam, żeby wam coś powiedzieć. Także nasze wody. Czy nasze? No nie wiem. Pozdrawiam.